Cześć, siemanko! Chciałem wam powiedzieć bardzo ważną wiadomość, że jadę na wyjazd i nie będzie długo filmów, bo aż cztery dni. Nie no, gdzieś tam, kiedy będę cztery dni, kiedy w trakcie tych czterech dni, to ja będę starał się nagrywać, ale to nie tak dużo jak w domu. Ten film będzie trwał minutę. Nie. Dwie. Musi trwać, bo inaczej to się zalicza na shorta, a nie film. Dobra. Chciałem wam powiedzieć, że jak wrócimy, to będziemy grali z Haliną w Tower Defense. Znaczy nie, no z, z Julem. No, z Julą. Więc teraz, no, z Julii. I niech to teraz coś powie Jula. Mów! Mów! Dobra, nie, nie chcę mówić. Dobra. Nie chciałem wam jeszcze powiedzieć, że, że szykuję wam bombę filmów. Kiedy będzie nowy rok, to będzie tyle filmów. I kiedy wrócę z wyjazdu, to będzie wesołego nowego roku też. I uwaga, uwaga. Będzie groma filmów, kiedy wrócę z wyjazdu. Wzywam od tak szczena opadnie, że że ja nie mogę. Z elo.